Makijaż zaczynam od podkreślenia brwi z uwzględnieniem blizn po obu stronach. Następnie rysuję trójkąt na czole i upodabniam swoją linię włosów do postaci, rysując kredką poszczególne włoski. Przyklejam prowizoryczne paski do włosów. Wiadomo, nie skupiam się dzisiaj nad cosplayem, tylko nad makijażem, więc ten efekt nie będzie jakiś powalający. No i białą farbą do ciała tworzę prowizoryczne wzory na włosach. Zabieram się do makijażu oczu na całej powiece, aż po brew. Rozprowadzam różowy cień do powiek, nie zapominając oczywiście o podkreśleniu dolnej powieki. No i na to nakładam fioletowy i czarny cień, tak jak przy Smoky Eye, i wszystko ze sobą blenduję i rozcieram. Eyelinerem rysuję kreskę kocie oko, przy czym Sombra ma ich trzy, więc rysuję trzy zakończenia, a nie jedno jak przy tradycyjnej kresce. No i podkreślam dolną powiekę również czarnym eyelinerem, rozcierając czarnym cieniem do powiek wszystko ze sobą łącząc. Okej, cool, oczka gotowe. Zakładam soczewki. Niestety dopiero teraz, bo miałam dziś strasznie zmęczone oczy, po prostu nie dałam ich rady nosić aż tak długo. Moim zdaniem soczewki idealnie podkreślają charakter postaci, nadając tym samym sztuczności po prostu. Okej, biorę się za konturowanie twarzy. Sombra ma ciemniejszą karnację ode mnie, więc moje konturowanie będzie na maksa brutalne. Proszę się na to przygotować. Że jest to postać animowana, to spokojnie uważam, że podkładu powinno być jak najwięcej, a konturowanie na maksa powinno być przerysowane, gdyż nada to sztuczności, takiego sztucznego efektu, a o to nam właśnie chodzi. Czoło, policzki rozjaśniam jaśniejszym podkładem i całość wykańczam pudrem, żeby nasza twarz się nie świeciła, dała taki matowy, sztuczny efekt. Szyję pokrywam czarną farbą do ciała, spróbuję zimitować to, co tam Sombra ma pod tym swoim kołnierzem.
Na końcu jedynie maluję usta fioletową kredką, pokrywam błyszczykiem, a oczy podkreślam delikatnie maskarą, no i nie zapominam o pieprzyku. Dobra, nie było łatwo, ale makijaż jest już skończony. Jeżeli Ci się podobało, to zostaw lajka i napisz mi koniecznie komentarz. I Ciebie zapraszam do oglądnięcia reszty moich filmów makijażowych i nie tylko makijażowych. Facebook, Snapchat, Instagram. Linki znajdziecie w opisie filmiku. Oczywiście dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.
Mission failed. Target escaped.
Get back to the ship.